Zagotowujemy 2 litry wody z dwoma kostkami rosołowymi. Myślę, że od razu możemy też dodać pomidory z puszki i przecier pomidorowy. Ja dodaję solidne, myślę, że 2-3 łyżeczki. Dajemy również kilka zgniecionych ząbków czosnku. Ja akurat lubię dużo, więc daję 5 ząbków. Troszkę przesunęłam ekran, żeby było lepiej widać. Czekamy, aż wszystko się zagotuje i będziemy dokładać nasz tajemniczy składnik. A ten tajemniczy składnik to pasta z marynowanej papryki chili, czyli sambal oelek. Doda nam trochę ostrości, ale też wyrazistości naszej zupie. Myślę, że dwie takie porządne łyżki wystarczą. No chyba że ktoś lubi bardzo ostre, to może dodać jeszcze więcej. Tak naprawdę zostało już nam tylko doprawianie, czyli sól, pieprz i cukier. Jeżeli ktoś lubi, można jeszcze dodać na przykład sok pomidorowy albo ketchup. Doprawiamy według swojego gustu. Mi został jeszcze jeden składnik do tej zupy. Jest to makaron. Ale możemy ją jeść i bez makaronu, i z makaronem, tak jak kto lubi. Ja dodaję makaron bezpośrednio do zupy, ponieważ zrobi nam się ten płyn też taki bardziej gęsty. Ja dodaję świderki, ale to też według własnego uznania. Czekamy teraz, aż makaron zmięknie i możemy zajadać. Bardzo prosta i szybka pomidorowa. Wiadomo, nie jest to samo co na mięsie, ale jest równie przepyszna. I wcale nie z rosołu z wczoraj. Mimo że dzisiaj poniedziałek.